Draero, jaką podjęłaś w końcu decyzję? Nie chcę, abyście wyjmowali z mojego ciała mantrę, nie poślubię waszego syna, zły wybór Dravero, zatem inaczej wyciągniemy z ciebie mantrę. Draero, uciekaj prędko, są zbyt potężni nawet dla mnie. Co to za miejsce? Wygląda jak mój dom, ale nim nie jest, gdzie ja jestem. Mantro, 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 zrób coś. Przeniosłam się znowu do jakiegoś dziwnego miejsca. Mantro, zrób coś. Co to za las? Może jestem w innym wymiarze.
Tak, zgadza się, jesteś w świecie cieni, to straszne miejsce, ale wyciągnę cię stąd, jestem Aurin.
Miło cię poznać, Aurin, kimkolwiek jesteś.
Doprowadzę cię do wyjścia, idź za moimi krokami.
Dziękuję, Aurinie, prędko muszę stąd uciec, bo nie mogę wyczuć mantry.
Dobra robota, muszę razem z tobą aktywować wrota do twojej rzeczywistości.
Udało się, wróciłam do rzeczywistości, pewne mantra przeniosła nas w to miejsce. Jestem pod wrażeniem, Draero, zdołałaś przenieść nas jakoś do świata cieni podczas rytuału czarnoksiężników, a potem udało ci się również uciec ze świata cieni. Jesteśmy na jakiejś bitwie, musimy na razie uciekać do dżungli, tam są moi potężni znajomi z przeszłości. Oczywiście mantro, zaraz poszukam jakiejś łodzi albo statku do ucieczki. Mantro, widzę tam z daleka jakieś statki, rzućmy czar, aby się do jednego z nich przenieść. Ej, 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 moja głowa, co się dzieje? To nic osobistego, Dravero, ale dzięki twojej podróży do świata cieni zdołałam odrodzić się na nowo. Teraz zakończę to, co zaczęłam i zajmę się Radą Boskiego Światła, ale najpierw wycieczka do dżungli po pewne odpowiedzi, jak dobrze znów mieć ciało, Dravero.